Wysiadłem właśnie z metra i zmierzam w kierunku swojego hotelu, zameldować się, zostawić walizkę i ruszyć na miasto. Dzisiaj plan jest taki, aby zobaczyć kilka takich najbardziej popularnych miejsc tutaj właśnie w Walencji. Porobimy sobie tam trochę zdjęć, jak to już tradycyjnie bywa na moich vlogach. I hotel wydaje mi się, że jest już tutaj za rogiem, zaraz za tą ciekawą ścianą. Więc co, idziemy. Tylko co wyłoniłem się za tej ściany i tutaj moim oczom ujrzał się stadion Walencji, stadion Mestalla. Tutaj na pewno też coś jeszcze nagramy dookoła, a zaraz gdzieś tutaj obok jest ten mój nocleg. I tak na pierwszy rzut oka stadion robi dosyć duże wrażenie. Jeszcze tutaj się trochę pokręcimy, bo właśnie hotel mamy tuż obok, więc idziemy już tam i widzimy się już na mieście. Ruszamy w kierunku centrum. Ogólnie taki szybki raport pogodowy to jest dosyć duszno, jest około 29 stopni, całe szczęście teraz zrobiło się trochę pochmurno, więc jest delikatnie lepiej. No a my idziemy w stronę centrum. Pierwsze miejsce, do którego chcę dotrzeć, to Mercat Central, czyli taki wielki targ, na którym można kupić różne produkty spożywcze, coś zjeść chyba też, z tego co słyszałem, więc zobaczymy, jak tam jest. No a przy okazji on też wygląda dosyć ładnie, więc przekonamy się, jak to jest na żywo. W stronę centrum przechodzę przez jeden z wielu mostów, który znajduje się nad parkiem Turia. Park Turia, o nim jeszcze później sobie trochę powiemy więcej, ale powstał on w starym korycie rzeki Turia właśnie. No jest to taki bardzo długi park ciągnący się przez Walencję. Być może prawidłowa nazwa to Ogrody Turia, a nie park, więc od razu na wszelki wypadek się poprawiam.
Przechadzam się tak właśnie tutaj po Mercat Central i główne stoiska, jakie tutaj są, to owoce i mięsa, ale tak samo jest dużo stoisk z pamiątkami i tak dalej, więc myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie. Myślę, że warto odwiedzenia tutaj. Zobaczcie na przebitkach, jak to wygląda i jakie zdjęcia udało się tutaj zrobić. A tu jest właśnie ten główny punkt, to takie jakby centrum. Dotarliśmy na najbardziej reprezentatywny plac w Walencji, czyli plac ratuszowy. No i naprawdę to miejsce jest otoczone przepięknymi budynkami, tak jak ten za mną. Zobaczcie kilka zdjęć, które udało mi się tutaj zrobić, bo myślę, że wyszły całkiem, całkiem fajnie. Budynek poczty zakończony jest taką wieżyczką na samej górze. Ciekaw jestem, do czego ona służyła i jaką miała funkcję, albo ma cały czas. Za mną znajduje się kolejny ciekawy obiekt w Walencji. Budowla przypominająca Koloseum i nie bez powodu, ponieważ na nim właśnie była wzorowana. Jest to arena, na której toczone są walki byków, a może ona pomieścić ponad 10 tysięcy widzów. Jesteśmy w dzielnicy Rusafa. Jest to taka dzielnica, w której znajdziemy właśnie dużo kawiarni i knajp. Byłem przed chwilą na kawie tutaj obok w kawiarni, która nazywa się Bluebell Coffee. I teraz plan jest taki, aby pospacerować dalej tutaj po dzielnicy, poszukać fajnych kadrów, bo myślę, że możemy ich tutaj trochę znaleźć. Tutaj też na tej dzielnicy jest bardzo dużo właśnie takich kolorowych kamienic, które są teraz za mną widoczne, a tak samo jest sporo sklepów z pamiątkami oraz takich vintage shopów, więc myślę, że naprawdę można tutaj spędzić trochę czasu, żeby te różne miejsca poodwiedzać. Tutaj właśnie jeden z kilku takich vintage shopów, między innymi takie retro koszulki piłkarskie można tutaj dostać.
Bardzo ciekawy sklep z pamiątkami, właśnie można tu kupić różne plakaty, pocztówki, magnesy. Podrzucam tutaj adres, bo myślę, że warto tu wpaść i zaopatrzyć się w jakąś pamiątkę z Walencji. W dzielnicy Rusafa również jest market targowy, troszkę mniejszy niż ten Mercat Central. Widać go teraz tutaj za mną i wygląda z zewnątrz bardzo ładnie, więc za chwilę zrobię tutaj zdjęcie, bo mam już pewien pomysł, jak to można zrobić. A później wbijemy jeszcze tam do środka i zobaczymy, co można tutaj kupić. O, ja właśnie kupiłem coś takiego. To się nazywa Melocoton. Zaraz sobie tego spróbujemy. No i co? I to ma właśnie takie stanowisko z warzywami, owocami. Bardzo fajnym miejscem w Walencji na taki odpoczynek od spacerowania są ogrody Turia, o których już wspomniałem wcześniej. Ogrody Turia powstały w dawnym korycie rzeki Turia. Rzeka ta swego czasu często zalewała Walencję, powodowała duże powodzie i właśnie po ostatniej takiej dużej powodzi w 1957 roku postanowiono przenieść jakby bieg rzeki i sztucznym kanałem przekierowano ją bardziej na południe miasta. Okej, i tutaj trzeba wspomnieć o tym, co wydarzyło się pod koniec października poprzedniego roku. Region wschodniej Hiszpanii nawiedziła powódź błyskawiczna, powodując ogromne zniszczenia w infrastrukturze, a w jej wyniku zginęło ponad 200 osób. Powódź dotknęła przede wszystkim prowincję Walencja i gminy położone na południe od miasta. No i była to największa katastrofa tego typu w Hiszpanii od ponad 50 lat. Park został oddany do użytku w 1986 roku, a na jego terenie znalazło się wiele tras spacerowych, biegowych czy rowerowych, ale również wiele obiektów sportowych, między innymi boiska do koszykówki, do piłki nożnej, skatepark i tak dalej, więc można uprawiać tutaj tak naprawdę pewnie wszystkiego rodzaju sporty. I wiele też jest miejsc, w których można po prostu sobie piknikować czy odpoczywać. Korzystając właśnie z takiego jednego miejsca do odpoczynku, to chciałbym pokazać to, co kupiłem w tym sklepiku, który był wcześniej na filmie. I tak jak mówiłem, kupiłem tam taką oto pocztówkę fajną z Walencji. Myślę, że jest to naprawdę ciekawa pamiątka i nie taka oczywista. Oraz taki oto magnes. I tu właśnie na nim jest napisane Ora Szata albo Orek Szata, jakoś tak. I to jest chyba ten ich taki tutaj znany właśnie napój z Walencji. Ja jeszcze nie miałem okazji go spróbować, Zobaczymy, czy go jeszcze spróbujemy. No, ale właśnie takie ciekawe pamiątki z tego sklepiku, więc myślę, że takie miejsca warto odwiedzać. Kolejny dzień, my już po kawie, właśnie tutaj w kawiarni Broja. No i ruszamy dalej na spacer po mieście. Kolejne miejsce, które odwiedzamy, to jedna z wizytówek Walencji, czyli miasteczko sztuki i nauki. Otwarty w 1998 roku kompleks obiektów kulturalno-rozrywkowych zajmuje powierzchnię ponad 350 tysięcy metrów kwadratowych. Przez mieszkańców nazywany jest dzielnicą przyszłości, a na jego terenie znajdują się m.in. opera, oceanarium, Muzeum Nauki czy też planetarium. Podczas mojej fotowycieczki takiego miejsca oczywiście nie można było pominąć. Całe to miasteczko zostało zaprojektowane przez architekta hiszpańskiego pochodzącego z Walencji, Santiago Calatravę, i ciekawostka jest taka, że on też między innymi zaprojektował budynek Oculus w Nowym Jorku oraz wieżę Turning Torso w Malmo. Czyli w sumie w miejsca, w których już wcześniej byłem i które można znaleźć na moich poprzednich vlogach. Za mną widać m.in. dwa budynki, budynek opery i planetarium. I moim zdaniem jest to jeden z takich bardziej charakterystycznych właśnie widoków z Walencji. Ja ten widok często spotykałem na większości miniaturek na YouTubie, jeśli szukałem jakichś vlogów czy filmów z Walencji właśnie, więc być może u mnie na filmie też się znajdzie on na miniaturce. W dalszym ciągu poszukujemy jeszcze idealnego kadru pod zdjęcie, które będzie stanowiło plakat z Walencji, a za mną właśnie jest Muzeum Nauki i ten budynek chyba najbardziej przypomina właśnie Oculus z Nowego Jorku. I właśnie w tym muzeum są eksponowane najnowsze osiągnięcia nauki i techniki oraz możemy tutaj znaleźć wiele interaktywnych wystaw. Idziemy teraz jeszcze do takiego tak jakby parku tutaj, najbardziej zielonej części w tym miasteczku sztuki i nauki. I tak tutaj wygląda właśnie Umbracel. Być może tak się to czyta. Dużym ułatwieniem jest to, że mimo tego, że jest niedziela, środek tak naprawdę sezonu, to jest tutaj stosunkowo niedużo ludzi, co ułatwia robienie zdjęć i nagrywanie ujęć, no ale głównie robienie zdjęć, bo chodzi o to, żeby właśnie na zdjęciach było jak najbardziej, żeby wiecie, nie wchodzili ludzie, jakiegoś tam tłumu nie było.
Always had a way to make it work and find another route. Always had a way to make it work and find another route.
Always had a way to make it work and find another route.
Tutaj chyba znalazłem idealny kadr na zdjęcie pod plakat. No ale to też się okaże jeszcze już po obróbce. No ale z tej strony jest o tyle spoko, że jeszcze mamy tutaj te mewy, no i powinno wyglądać to całkiem, całkiem ok. Tak w szerszym planie. Fotogeniczność tego miejsca oceniam na jakieś 8,5 na 10. Zrobiłem tutaj, no wydaje mi się, sporo zdjęć, więc coś na pewno się z tego wybierze i wydaje mi się, że na plakat z Walencji też coś się nada. A teraz będzie odpowiedni moment na przerwę, więc widzimy się za jakiś czas. Nie było w tym vlogu jeszcze nic z zachodu słońca. Pomyślałem właśnie, żeby teraz przejść na zachód słońca w okolice ogrodów Turia. No i właśnie tam idziemy i zaraz postaramy się jeszcze złapać jakieś zdjęcia przy zachodzie słońca. Zostało jakieś 40 minut do zachodu, więc spróbujemy coś jeszcze zrobić ciekawego. I już po zachodzie słońca tak naprawdę bardzo szybko światło się zmieniło, ale udało się zrobić kilka zdjęć, które właśnie teraz przed chwilą widzieliście, a je zrobiłem z mostu nad ogrodem Turia. Ten most nazywa się Pont del Real. Oraz udało mi się jeszcze zrobić jedno ujęcie z drona, które właśnie będzie na zakończenie tego vloga, bo ten vlog właśnie dobiega do końca, ale nie będzie to ostatni vlog z Walencji, także zostawcie łapkę w górę, suba, a my widzimy się już w kolejnym filmie.
Always had a way to make it work and find another route. Always had a way to make it work and find another route. Always had a way to make it work and find another route. Always had a way to make it work and find another route.